Czy kiedykolwiek czułeś się niewidzialny, nawet gdy ktoś stał tuż przed tobą? To nie twoja wyobraźnia. To celowa gra. Za chwilę poznasz jeden z najczęstszych gestów dominacji, który ma na celu podświadome ustawienie cię niżej w hierarchii. Scena pierwsza. Przychodzisz na umówione spotkanie. Zamiast cię przywitać, druga osoba ostentacyjnie kończy pisać maila, powoli układa dokumenty lub dopija kawę, zmuszając cię do czekania w ciszy. Scena druga, jeszcze gorsza. Jesteś w połowie ważnego zdania, a uwaga twojego rozmówcy ucieka. Niedyskretnie. On wyciąga telefon i zaczyna scrollować, dając ci do zrozumienia, że cokolwiek jest na tym ekranie, jest ważniejsze od ciebie. To nie jest zwykły brak manier. To niewerbalny komunikat o statusie, który krzyczy: mój czas jest cenniejszy niż twój, moje priorytety są ponad twoimi. Celem tego zachowania jest obniżenie twojej wartości w ich oczach i, co ważniejsze, w twoich własnych. To psychologiczna zagrywka, by zyskać przewagę i poczuć się ważniejszym. Gdy następnym razem ktoś zagra z tobą w tę grę, nie pozwól, by wpłynęło to na twoją pewność siebie. Rozpoznaj ten gest. Zrozum, co on oznacza. A teraz to ty znasz zasady.